Żółto-biało-niebiescy. Witamy w nowym sezonie. Bronimy Mistrzostwa i Pucharu Polski. Chcemy wrócić do Kolonii. Chcemy być najlepsi. W Kielcach mamy swoją twierdzę, Halę Legionów. To nasz dom, a wy jesteście naszą rodziną. Gramy razem i tylko tak powtórzymy to, z czego cieszyliśmy się na koniec ubiegłego sezonu. Pora zaczynać. Niech będzie głośno, niech będzie radośnie. Niech nastanie znów czas żółto-biało-niebieskich.
Świętokrzyskie style! Nadszedł już czas, już Polska jest gotowa. Poczuć klimat świętokrzyski to mieszanka wybuchowa. Nie czekaj dłużej, zwiedzanie zacznij w czwartek. Zabierz swoją pannę i pokaż jej tą Bartek. Patrzano wie, tu klimat piękny niczym bajka. A w Bałtowie zobaczysz dinozaurów jajka. A tu Kielce, światowy zrobisz u nas shopping. Są dwie galerie obok siebie. Zabierz rower, wypożycz kajak i zobacz to, to Sandomierz miażdży, puszczona straja, więc poczuj to, to. Cały czas ci mówię, żebyś poczuł to, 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 to. Świętokrzyskie style! Świętokrzyskie style!
Nadmieniam, że mimo młodego wieku odnoszą już spore sukcesy również na arenie ogólnopolskiej. Michał Murzec, pseudonim Cupić, leworęczny na prawym skrzydle.
Którego mistrza Polski, w którym roku? W tym roku wygraliśmy z... Powiedz mi, czy znasz odpowiedź na nasze pytanie?
Sześć.
Sześć razy. I to jest dobra odpowiedź. A pytanie było, ile razy Vive Targi Kielce występowało w Lidze Mistrzów?
Manuel, tak? Jak Manuel później to zobaczy, to myślę, że będzie bardzo zadowolony. Skąd taki pomysł na koszulkę Manuela?
Mama mi załatwiła.
Kto? Kto? Moi drodzy, z numerem dziewiętnaście jest z nami Krzysiek!
Osobisty cel? Przeżyć go w zdrowiu. Zaczynam w zdrowiu, mam nadzieję, że w zdrowiu zakończę.
Okej, zapytajmy w takim razie Krzyśka, czy poznaje swojego kolegę. Krzysiek. Już wiemy. Michał!
Żeby być zdrowy. Jak się jest zdrowy, to można dobrze trenować, jak się dobrze trenuje, to są wyniki.
Czy wiecie, kto to jest? Krzysiek!
Zdrowie, zdrowie i prawo jazdy.
Z nami jest z numerem piętnastym Mateusz!
Obrona pucharu i jak najdalej w Lidze Mistrzów. No to jest chyba, no każdy sobie tego by życzył.
Kto to może być? Julen! Zobaczmy, czy to jest Julen! Julen! Nowy zawodnik Vive Targi Kielce, a jest nim Julen! I dziewczynki, od których dostaje koszulkę żółto-biało-niebieskich.
General is to win all the match.
Z numerem dwudziestym jest z nami Wenio!
Uh, hello everybody.
Z numerem drugim jest z nami Piotrek!
Chcemy komuś wybić? <laughs> Nie, to nie jest moim celem, ale myślę, że jak udało się powtórzyć zeszłoroczny sukces, no, to, to naprawdę byłby sukces.
Z numerem dwudziestym trzecim jest z nami Urosz!
Ja myślę, że naj, najważniejsze, żeby wszyscy zostali zdrowi.
Z nami jest z numerem siódmym Bartek!
Jak najlepiej grać.
Z numerem dziewiątym jest z nami Tori! Tori!
I don't have any goals now. Maybe tomorrow.
Piotrek Krakowski. Piotrek Krakowski, nowy zawodnik Vive Targi Kielce. Piotrek, dobrze mieć na sobie żółto-biało-niebieskie barwy.
Oczywiście, to są najlepsze barwy.
Jakie osobiste są cele drużyny, które trzeba? Mistrzostwo, puchar, jak najlepszy występ w Lidze Mistrzów.
Z numerem szóstym jest tutaj z nami Grzesiek!
Grać dobrze i być zdrowym. Nasz zespół będzie stać na to.
Tutaj z nami Manuel! Manu, losujemy. Nagrodę, koszulkę Manuela na nowy sezon wygrywa Aleksandra. Aleksandra Białek. Super! Cieszymy się, widzimy panią Aleksandrę. Kupon wędruje. Zapraszamy w róg naszej sceny. Manu, kilka słów do kibiców.
My goal for next season is goal for, for from all team. I think uh, double crown in, in Polish Championship and Final Four in Champions League.
Z numerem dwudziestym czwartym Tomek!
Powtórzyć na pewno to samo, co się działo w poprzednim sezonie, czyli zdobyć mistrzostwo i Puchar Polski, jak najdalej zajść w Lidze Mistrzów.
Z numerem dwudziestym siódmym jest z nami Iwan!
Cilj mam da budem zdrowy taj sezon.
Jest z nami Karol!
Wygrać wszystko. No, myślę, że jest to jakiś bokser, także pewnie Denis Buntić.
Okej, muzyka start.
Pierwsze miejsce zdrowia, sukcesa i, i pieniądze, mam starcze pieniądze. I chciałem jeszcze jednego dziecka.
To jest gest znany z meczów Ligi Mistrzów. Tradycyjna gitara. A z numerem pierwszym jest z nami Sławek! Sławek! Kasa, czy ty umiesz grać na gitarze?
Tak sobie.
Sztab szkoleniowy mistrza Polski. Kierownik Vive Targi Kielce. Fizjoterapeuci Tomasz Migłosik, Robert Dziwoń, drugi trener Tomasz Strząbała oraz trener Bogdan!